Kochani, witam Was serdecznie na Szeptach Tarota i dziś witam wszystkie zodiakalne wagi. Kochani, co ten rok o, dwa tysiące dwudziesty piąty Wam przyniesie, z jaką energią będziecie pracować, jaka jest ogólna energia tego roku dla naszych zodiakalnych wag. Pamiętajcie, pamiętajcie, bierzcie tylko to, co rezonuje z Wami, a sprawdźcie też, jakie macie znaki w Waszym ascendencie i w księżycu i obejrzyjcie sobie te czytanka. Możecie dostać po prostu no, trochę więcej informacji, takich, które być może Wam pomogą a w tym nadchodzącym roku. Energia ogólna. Oj, tutaj jest dziesiątka. Dziesiątka buław, kochani, no będziecie tutaj, będzie dużo na waszych, na waszych plecach, tak? To jest taka karta, będziecie no, odpowiedzialni przede wszystkim, to jest jakaś tutaj duża odpowiedzialność. A myślę, że po prostu niektóre wagi no, mają dużo na głowie, tak? To jest też no troszeczkę taka karta, możecie być zmęczeni w tym roku. Zobaczymy, co nam dalej karty powiedzą. W każdym razie tutaj wiele wag ma po prostu dużo obowiązków, a jakieś dużo, będzie dużo odpowiedzialności, no może być też i dużo pracy. Także no będziecie dźwigać po prostu, kochani, to. Um, no ale zobaczymy, co powiedzą, co powiedzą nam poszczególne miesiące. W każdym razie będzie, no, wygląda na to, że będziecie mieć wiele na swojej głowie, na swoich, na swoich barkach um, do, do udźwignięcia, tak? Dobrze, styczeń, luty, marzec. Co dla wagi? No, popatrzcie, karta odpoczynku. Styczeń, luty, marzec i kwiecień, maj, czerwiec. Dobrze, kochani, zobaczmy najpierw tą pierwszą połowę roku. No, tak jak powiedziałam tutaj, że macie tyle, tyle na, na sobie, tyle tutaj dźwigacie, to popatrzcie, zaraz w styczniu pojawia się czwórka mieczy, czyli karta odpoczynku. Odpoczynku, regeneracji, a wyciszenia się, refleksji, takiego trochę uzdrowienia, czyli już po prostu wchodzicie, a no ja myślę w tym okresie też poświątecznym na pewno, no niektórzy będą zmęczeni, tak? Także styczeń, no należałoby poświęcić właśnie, jeżeli akurat Wam tutaj zelży, tak? I może będzie troszeczkę tych obowiązków mniej, a to wykorzystajcie ten czas na odpoczynek, kochani, na sen, na właśnie zregenerowanie się, No, no i nabranie, nabranie siły, tak? Tutaj z kolei w lutym już przychodzi, przychodzi energia rycerza monet i ona mówi tutaj o, no znowu pracowitości, tak? Rycerz monet jest bardzo pracowity, bardzo taki sumienny. Um, to jest też, no przede wszystkim też karta wytrwałości, ale taka bardzo, to jest takie pracowanie bardzo zamierzone, bardzo ukierunkowane i będziecie tutaj, no, wykonywać po prostu to, co sobie zamierzycie, ale no będzie, będzie pracowicie. I w marcu przychodzi karta diabła, czyli to, ta karta symbolizuje, że ona zawsze symbolizuje jakieś takie połączenie nasze, no, z negatywnymi, z negatywnymi rzeczami. To są, to jest karta uzależnień, karta iluzji i wewnętrznych ograniczeń. To mogą być jakieś, no, niezbyt dobre dla Was na przykład nawyki a, w Waszym codziennym życiu, żywieniowe, no, zachowawcze. Ta karta mówi, no, może na przykład właśnie sam fakt, że się przepracujecie, tak? Że na przykład nie macie, nie dbacie o to, żeby mieć wyjątk- wystarczająco snu. To też może być toksyczne dla Was i niedobre. Ta karta diabła oferuje Wam po prostu rozpoznanie tego, co, co dla Was jest niedobre, dostrzeżenie tego, co, co Was blokuje, co Was zniewala, co Wam po prostu nie służy i nie służy też właśnie tutaj i w zdrowiu. Um, także marzec może być takim miesiącem, no właśnie szczególnie w tym roku będziecie przepracowani, że no może zrobicie taki zwrot po prostu, um, taki krok w tył i zastanowicie się, no będzie trzeba coś tu po prostu zmienić, tak? Także będzie to tutaj, przychodzi możliwość uwolnienia się albo właśnie rozpoznania tego, co no nie jest, nie jest dla Was dobrze, dobre i no może właśnie działać źle na Wasze zdrowie, na Wasze samopoczucie. To mogą być też toksyczne relacje, toksyczne związki, toksyczne sytuacje w pracy, które no po prostu nie, nie są dla Was dobre. W kwietniu energia będzie troszeczkę taka wolniejsza, zresztą tu to jest w ogóle energia dosyć taka wolna, ale tak jak, tak jak ten rycerz, rycerz pentakli, który idzie dosyć powoli, dosyć rozważnie. Tu też macie energię, no on jest tutaj obciążony tym, tak, także on szybciej nie pójdzie. Także wszystko się tutaj, przynajmniej w tej połowie, tej pierwszej połowie roku, toczy się wolno, tak, bo po prostu no, nie macie za bardzo energii na, no tutaj na jakiś pęd, bieg.
I tutaj w kwietniu będziecie po prostu, no wiele osób spod znaku wagi będzie w takiej energii zawieszenia, to jest energia wisielca, ale ona jest bardzo pozytywna, dlatego że pozwala nam no, zastanowić się, ale spojrzeć na sytuację z takiej nowe, nowej perspektywy. Tutaj to jest też energia takich przemyśleń, być może właśnie zrozumienia, czy zrozumienia jakiejś danej sytuacji, a, albo na, w mniejszej skali, albo w większej. A jest to też karta cierpliwości, tak? Tutaj niektórzy z Was właśnie będą może oczekiwać na jakieś zmiany, um, i, i, no i będą, będziecie właśnie musieli troszeczkę się tutaj uzbroić w cierpliwość. A dla tych z Was, którzy tu mają właśnie jakieś plany, no nie wiem, związane na przykład, a nie wiem, czy z kupnem czegoś, czy z jakimiś inwestycjami, czy z jakimiś wiadomościami i będziecie oczekiwać, czy może, nie wiem, no z nową pracą, to te wiadomości będą przychodzić bardzo powoli. Będzie takie, będzie takie zwolnienie po prostu a, sytuacji, także nic tutaj, kochani, to tempo jest po prostu bardzo wolne i nic tutaj za bardzo się nie przyspieszy. Um, no ale tutaj już w maju jest piękna energia, to jest dosyć mocna energia, to, karty, karty cesarzowej, ona tutaj Wam przynosi obfitość. Także cokolwiek tutaj, czy zaczniecie coś nowego, um, to jest takie jakby, jeżeli zasiejecie cokolwiek w tym miesiącu, rozpoczniecie cokolwiek, to ma tą taką, um, jest ta energia obfitości, opiekuńczości, um, no i będzie to po prostu pracować. Um, Energia cesarzowej też mówi dla tych z Was, którzy no, na przykład chcą powiększenia rodziny, no jest to też karta płodności jak najbardziej, dlatego może zwiastować, no może zwiastować ciążę, może zwiastować no, narodzenie dziecka, nie musi być zaraz u Was, może być w najbliższej rodzinie. Także ta karta no, wiele rzeczy może, może nam tutaj przedstawiać. Jeżeli chodzi o miłość, związki, to jest to też karta właśnie miłości i relacji, a no też waszego połączenia z naturą. Maj, tutaj już będzie piękna wiosna, także świat budzi się i, no i ta, ta cesarzowa nam pokazuje, także wiele z Was właśnie może będzie y, mm, pracować w ogródkach, y, bycie po prostu z naturą, takie dosłowne zasiewanie, sadzenie czegoś, żeby to, żeby później zbierać plony. Um, no w czerwcu mamy tutaj y, trójkę mieczy, no nie da się ukryć, jest to, jest to karta y, no jakiegoś y, emocjonalnego bólu, tak? Tutaj niektórzy y, mogą być jakieś takie sytuacje, Może coś Was tutaj rozczarować, ktoś Was może rozczarować, może tutaj pojawić się jakiś smutek. W każdym razie pozytywna strona, lekcja taka, nauczanie tej karty mówi o tym, żeby z tego się wyleczyć, zaleczyć te rany. Jeżeli musimy komuś wybaczyć, no to należy wybaczyć. Nie musicie koniecznie tą osobę wybaczać mu no, prosto w oczy, twarzą w twarz. Wybaczcie mu w swoim sercu, kochani, a, bo w ten sposób sobie, sobie pomożecie. Także to nie musi być nic wielkiego, to jest po prostu, no, dla niektórych może pojawić się jakiś poważniejszy taki, no, no, emocjonalne straty, ale może to być po prostu ktoś lub coś, co Was rozczaruje w tym miesiącu, a, no i może przynieść troszeczkę jakiegoś tam smutku. W każdym razie nie należy się za bardzo nad tym um, no, zanurzać w to. Dobrze. Co będzie tutaj? Lipiec, sierpień, wrzesień dla wagi. Podsuńmy sobie te karty. Lipiec, sierpień, wrzesień, czyli druga połowa roku. No tu już fajniej. Lipiec, sierpień i wrzesień. No i wyciągnijmy październik, listopad, grudzień, kochani. No dużo fajniejsze energie tutaj w tej drugiej połowie roku. A kochani, no fajnie tutaj jest paź, yy, paź pucharów, być może dla tych, którzy tu byli rozczarowani, być może jakiś związek, w którym byliście, albo może, no może myśleliście, że gdzieś coś z tego będzie. No nie, on może właśnie nie dojść do skutku, będziecie rozczarowani, ale tutaj w lipcu jest właśnie taki początek, taka możliwość jakiejś nowej miłości. A to są, to jest, no też mogą być, to są, mogą być wiadomości, które Was uszczęśliwią, uradują. A tutaj niektórzy, niektóre wagi mogą na przykład, to będzie takie, będziecie chcieli się na przykład czegoś uczyć, a i to Wam sprawi przyjemność, będziecie po prostu gotowi, żeby zacząć coś nowego, ale coś właśnie, co sprawi Wam no, przyjemność, tak? No i tak jak mówię, jest możliwość na nowe uczucia, na nowy związek. Yy, to jest też karta taka intuicji. No i oczywiście też karta dzieci dla tych z Was, którzy mają dzieci. Tutaj no może będziecie właśnie spędzać, to jest oczywiście czas wakacji, tak? Także możecie no, spędzać więcej czasu też z Waszymi dzieciaczkami.
No i sierpień, królowa, królowa pucharów, czyli jest tutaj właśnie dużo energii takiej emocjonalnej, no, energii sercowej. Królowa, królowa pucharów przynosi Wam znowu intuicję, także dużo wag tutaj właśnie może będzie no, bardziej połączonych z, ze sobą samym, z, tą, z tym głosem intuicji. Królowa tutaj też przynosi taką energię właśnie opiekuńczą, czyli macie, będziecie zajęci, będziecie mieć dużo odpowiedzialności, ale macie tutaj i z cesarz, i z cesarzową, i z tą królową jest taka energia właśnie opiekuńczości, jesteście tak jakby pod takim parasolem protekcji tej takiej energii a matczynej, kobiecej. Tutaj ta, ta królowa też przynosi taką energię równowagi, a równowagi emocjonalnej. A tutaj też no, to jest energia współczucia, zrozumienia a, i empatii. Także no bardzo, jeżeli chodzi o miłość, no jak najbardziej y, energia bardzo pozytywna. I tutaj w sierpniu, we wrześniu, no tu możecie być tacy troszeczkę, troszeczkę, a, no w takiej może energii nostalgii, no może być trochę rozczarowania, że no lato dobiega końca. Czwórka, czwórka pucharów mówi troszeczkę o takiej apatii. Możecie no nie mieć trochę za bardzo motywacji, żeby może znowu wrócić do pracy, ale to też jest taka energia refleksji, zastanawiania się właśnie. No tutaj, ponieważ jest tyle tych emocji w lecie, a i miłości, może Was to właśnie wprawić w taką energię refleksyjną trochę i zastanawiania się, no czy może, bo tutaj no wszechświat oferuje Wam, tak, ten następny puchar. Niektórzy z Was może będą się zastanawiać, czy tak, aby na pewno chcą jeszcze więcej emocji, czy może to, co mają, im w zupełności wystarcza. Dobrze, w październiku tu jest energia, kochani, w ogóle ten koniec roku jest fantastyczny. A energia triumfu, no i jest i król, tak samo monet, czyli tutaj no, to jest jakieś zwycięstwo, tak? Szóstka, szóstka buław mówi o, o zwycięstwie, o jakimś sukcesie. Niektórzy z Was tutaj mogą być rozpoznani po prostu w sensie uznani, w sensie takiego uznania, że Wasze otoczenie rozpozna no, to wszystko, co robicie dla niego. Także to jest taka energia uznania, zwycięstwa, triumfu. Um, I tutaj dostaniecie po prostu docenieni, tak? Docenieni przez, przez Wasze otoczenie. A następnie w listopadzie, tak jak mówiłam, Król Monet przy, przynosi Wam taką energię stabilności, materialnej przede wszystkim. Także tutaj to jest energia sukcesu materialnego, takiej stabilności, bezpieczeństwa, także cokolwiek tutaj planowaliście, zasialiście, te początki, które tutaj zaczęły się na początku roku, to one tutaj będą, no, będą owocować, tak? Będą, będą tutaj jakieś, no, będziecie zbierać plony z tego, co, co tutaj zaczęliście w tym roku. A także bardzo, dla, no i oczywiście dla tych, którzy, którzy szukają miłości, tak? Którzy chcą związków, może właśnie też ten król monet sugerować no, przyjście, to może być nowa osoba, albo osoba, z którą już jesteście, ale która jest gotowa budować z wami taki trwały związek, oparty na wspólnym zrozumieniu, na wspólnych celach, obydwoje chcecie dążyć do tego samego, także to jest osoba, no jak każdy król, taka mająca autorytet, ale bardzo taka pewna siebie. A król monet jest w ogóle też bardzo taki opiekuńczy, opiekuńczy, stabilny. No i przede wszystkim osoba, która finansowo bardzo sobie dobrze, dobrze radzi. Także tak jak mówię, może być ktoś nowy, może być ktoś, z kim już jesteście, ale ten związek po prostu nabierze takiego bardziej oficjalnego kierunku, albo to jesteście po prostu wy w swojej energii i będzie wam się super, super powodzić finansowo. No i koniec roku tutaj jest, to jest takie czystość umysłu, tutaj będziecie po prostu wiedzieć, wiedzieć na czym, na czym stoicie. Jeżeli będą jakieś niedomówienia, to tutaj ten, ten as mieczy po prostu odcina, odcina kłamstwa od prawdy. To jest przede wszystkim energia, energia bardzo a, taka przejrzystości, jasności, energia prawdy. Prawda tutaj zawsze będzie, będzie królować. Um, no i będziecie po prostu, zakończycie ten rok, yy, po prostu będziecie wiedzieć, yy, myślę, na następny będą, będziecie mieć przejrzystość umysłu, kochani. Um, jest to też bardzo dobra energia komunikacji, uh, więc dla tych z Was, którzy, yy, no nie wiem, pracują, yy, kończycie ten rok z taką bardzo przejrzystością, komunikacyjnością, um, analitycznością też i z taką racjonalnością umysłu. Kochani, wyciągniemy po jednej karcie na miłość, karierę, zdrowie. Miłość, tak, miłość, Kariera, zdrowie i duchowość. Uch, okay. Miłość. No tutaj niektórzy z Was po prostu tak, ja myślę, i to jest związane z tym, z tym trójką, będziecie tutaj musieli się uwolnić po prostu właśnie od jakiejś przeszłości. Niektórzy z Was tutaj, no być może byli w jakichś trudnych sytuacjach, być może w jakichś związkach, które nie pracowały, no i może właśnie boicie się, nie chcecie zaczynać czegoś nowego albo nie wierzycie, że coś fajnego może się Wam przytrafić. Także to jest taka karta Waszego uwięzienia, ograniczenia, zablokowania waszych, waszych lęków tutaj. Wy tutaj się czegoś boicie, jeżeli chodzi właśnie o miłość. Ale kochani, to jest tylko na poziomie umysłowym, jesteście w stanie się od tego uwolnić. I tak jak tutaj ta trójka mówi właśnie, wyciągnijcie te miecze, wybaczcie komu musicie, a przede wszystkim, kochani, wybaczcie sobie, tak, żeby można było iść a, no, do przodu. A jeżeli chodzi o karierę, no tutaj jest, tutaj może być coś, jeżeli chodzi o karierę, ktoś z przeszłości może przyjść a, do Was. Szóstka, szóstka pucharów mówi o nostalgii, o nostalgii, o, o takiej nostalgii do dzieciństwa, ale no w tym, w tym aspekcie ja myślę, że tutaj co pomoże Wam w karierze w tym, w tym roku, to będą jakieś lekcje, które nauczyliście się w przeszłości. Może niekoniecznie w dzieciństwie, ale być może za młodu, być może no we wcześniejszej pracy. Także tu są jakieś lekcje dla Was w tej karcie, jeżeli chodzi o tą, o ten aspekt kariery, żebyście po prostu no, przejrzeli swoją, swoją pamięć, czy szczególnie jeżeli będą jakieś właśnie decyzje do podjęcia, czy coś już podobnego nie było, czy czegoś już po prostu nie doświadczyliście i wyciągnijcie, wyciągnijcie wnioski z tego i, no i zaaplikujcie, tak? Zdrowie, czwórka, czwórka buław, no bardzo, bardzo stabilna energia, bardzo harmonijna. Ja myślę, że no w zdrowiu będzie, będzie, będzie dobrze, będzie fajnie i, i będziecie najlepiej się czuć, kochani, w domu. W domu tutaj ja myślę, że najbardziej, najbardziej będziecie wypoczywać, a, i będziecie się tutaj, wasze, no oczywiście z tym snem, a, także ja myślę, że zdrowie będzie stabilne i, i będą, i także macie, no, są tu dobre podstawy do dobrego zdrówka, tylko no pamiętajcie, żebyście dbali o wypoczynek. A, no i być może tutaj też, ponieważ jest to, macie to brzemię, być może będziecie musieli poprosić, no, domowników, tak, żeby was troszeczkę odciążyli w waszych takich domowych obowiązkach, tak, i to pomoże wam się um, no, zregenerować. Kochani, w duchowości dziesiątka mieczy, to tutaj może niektórzy, no nie wiem, nie chcę powiedzieć, żeby zawiedli się na duchowym, na duchowym rozwoju. Um, duchowość to w ogóle, ja patrzę na to, no, wszyscy jesteśmy na innym, na innym etapie, ale duchowość ogólnie no to jest nasz taki personalny rozwój, także niektórzy tutaj no, zakończą jakąś, jakiś etap, a, no i tak jakby przejdą, bo no po prostu już tam, gdzie jesteście, to już dalej iść nie można. Oczywiście dziesiątka mówi tutaj o, o bólu, tak, o jakimś takim rozczarowaniu, um, ale no, czy tam zdradzie, tak, jakiejś katastrofie, ale w tym, w tym rozkładzie, ponieważ pytamy, jaka będzie wasza duchowość, ja myślę, że będzie zakończenie jakiegoś etapu waszego rozwoju duchowości i przejście do, a, no do, do nowego, do rozpoczęcia czegoś nowego. A, także tak bym to, kochani, odczytała. Dobrze, jaka jest ogólna rada dla wagi na ten nowy rok? Wow, karta maga, kochani, cokolwiek sobie tutaj wymarzycie, czyli będzie, no będziecie pracować ciężko, będzie, mogą być takie chwile właśnie, że będzie Wam się wydawało, że cały świat leży na, na Waszych plecach, ale ogólna rada jest, żebyście uwolnili się od tych psychicznych ograniczeń i macie w sobie tą energię kreacji. Pamiętajcie, że to Wy kreujecie swój świat. A mag mówi o twórczej mocy i sugeruje właśnie, że macie możliwości do kształtowania swojego życia według własnych pragnień i własnych celów. A ta karta oferuje Ci narzędzia do realizacji tego. Wszystko, co powinniście wiedzieć, tylko tu jest ta karta z przeszłości, tak? Już, już, już nauczyliście się, już w sumie wiecie. Także uwierzcie w tą siłę manifestacji. Ta karta też właśnie nakłania Was do takiego samozapoznania się ze sobą, dlatego tutaj przechodzicie tak jakby w taką inną, nową strefę Waszego rozwoju, Waszej duchowości. Um, no i ta energia też tutaj mówi o właśnie o tej umiejętności używania Waszych dostępnych zasobów, czyli to, co już macie, czy to właśnie tej wiedzy, którą macie, żeby stworzyć coś nowego, coś wyjątkowego, coś, no po prostu, co sobie, kochani, wymarzycie. A moje kochane wagi, ja Wam bardzo dziękuję za Wasz wspólny czas. A życzę Wam oczywiście jak najlepszego nowego roku. A zapraszam do subskrypcji, do komentarzy. No i myślę, że do następnego czytanka. Pa, pa, kochani.